I powrót. Dobra, biuro, gdzie jest laser? Czy gdzie? Tam? Nie, tu!
Mhm. Chrup, chrup. Nie ma.
Nie, musi być gdzieś tutaj. Ewentualnie gdzieś tam. Na drugą stronę da radę przeskoczyć, nie?
No.
Ora! Może tu jest.
O.
Tyle, że jeżeli jest, no to... Kurczę. A jak mam teraz wrócić?
Portal sobie zrób.
No już jestem. Nie no, porozglądaj się.
Wyjebie okno. <laughs> Naprawdę, gdybym był tym robotem, wyjebał mu okno i po prostu zrobił się portal. Ale nie, nie można. Dobra, weź no ten laser mi zniszcz. Znaczy zatrzymaj go. Znaczy ten wiatrak, chciałem mówić. Jumpo! Jumpo! A przecież już przestań teraz laserem robić, może to da się radę wyjąć.
Nie, dobrze, tam trzeba laser.
Aha! Kostkę trzeba tam wsadzić.
O! Tylko jak?
Tam, gdzie ten, tylko jak? Tylko ja muszę teraz chyba zginąć.
Ty, przecież można chyba więcej mieć kostek. Na tej mapie, ty. Nie, zniszczy się chyba.
A gdzie jest przycisk, żeby przywołać kostkę?
Tu.
No to możemy mieć więcej chyba.
Nie sądzę.
Nie wiem.
Myślę, że się zniszczy.
Idę do ciebie. No to chodź, bo musisz mi z tym pomóc.
Dobra. Standardowa procedura. Ura! Nie da rady. Chwilę, co to robi? A, to wyrzucę tam.
Wait.
Dobra. Lecę z tym. Nie to!
Gdzie chcesz? Do wiatraka?
No. Najwyżej się zabije.
To cię już wysyłam, przez mój portal leć.
Przez twój, dobra.
Tak.
Co zrobię?
Stój, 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 stój! Teraz. Ja!
Nie rób mi tego! <laughs> Chyba że
No.
zwolnię go. Znaczy ty go zwolnisz. Albo ja go zwolnię, no obojętnie. Jak on jeszcze będzie troszeczkę zwolniony, to wtedy się rzucimy.
Jak chcesz.
Żeby tak to szybko zrobić.
Tak, tyle, że jak będziesz miał tam kostkę, co ci z tego da, jak nie masz lasera? Potrzebne są dwie kostki.
A, true.
Ty, co najmniej dwie kostki. Już to się jeszcze za rogiem. Ty, stój!
Co?
Dobrze, tylko dwie, bo przecież tam jest okno od tego gówna.
Gdzie?
No tam, widzisz? Dobra, idę włączyć, nie? Masz wszystkie
Że tam tego nie ma.
Zaraz ci udowodnię, tylko daj tą kostkę. Zrób sobie portale wszystkie.
Kurwa, zapomniałem.
Dobra, jeszcze raz, wróć. Dobra, i zatrzymaj teraz ten wiatrak.
No. No, panie Einsteinie, dawaj.
Teraz patrz w okno. Widzisz mnie?
No. No.
Tylko widzisz, spróbuj laserem tam poświecić.
Nie mogę.
No tak, nie da rady. Kurczę, jak to ogarnąć?
Prawie od razu robi się szybki.
A nie mogę gdzieś... O kurde, jak mi noga ściepła. O, fuck. O, moja noga. Fuck. Zresztą tam jest ten. Ej, nie, to jest niemożliwe, wiesz? Jak gdybyśmy kostkę tam przerzucili. Jest tam bariera przecież. I by ta kostka zniszczyła ta bariera. Więc nie byłoby sensu.
No.
Coś musi być po tej stronie.
O co też mówię? To
Bo musi po prostu...
pytanie co?
Trzeba zatrzymać ten wiatrak jakoś, ale nie wiem jak.
No cholera. Nie ma nic? Nie za specjalnie. Myśl!
Myślę, kurwa.
Gościu, siedzimy nad tym już drugi part.
O to chodzi w portalu, nie?
No for fuck's sake!
Mam przejebane. Przejebane. <laughs>
Czemu?
Zginąłem. Roll. Musimy coś, co utrzyma tą kostkę tutaj. Ale co?
Faktycznie coś by trzeba było mieć co utrzymać.
Czekaj, musimy pomyśleć coś z portalem, bo możliwe, że możemy coś zrobić. Jakby ona wystrzeliła promień i ten promień z portala poszedł tak.
Dobra, wróć mnie.
Jak?
Znaczy nie, dobra, zabiję się, będzie szybciej.
Zabij się.
<laughs> Wow.
Wow.
Wow. Bang. Dobra. Na tym można postawić portal? Nie.
Na tym można wewnątrz, bo tutaj można jeden postawić, więc pewnie kostkę można jakby tutaj postawić.
Kurczę.
Masz ten niebieski, masz tu. Ale patrz, tutaj masz tą płaską ścianę. Widzisz?
Aha.
Spróbuj tam. A to można? Nie. Tylko na tym jasnym cemencie. Hej! A jakby to...
Wow, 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 what are you doing? Nigga. Co ty robisz?
Sorry. Jakby ten żółty, on się tutaj, nie?
Aha, ale nie trafiasz w ogóle w niego. A jest. Jak, what the fuck? Że nawet ten portal nie wchodzi.
Stój, spoko. To jest tylko metoda prób i błędów, nie? Nie. Także szło tylko na płaską powierzchnię.
<laughs> Mi się zdaje, że Valve by było bardziej inteligentnie niż coś takiego robić.
Gdzie to idzie? Tu można postawić? A stój, stój, stój. Zmieniłeś?
Nie no, ale cały czas sądzę, że coś musi być z tą ścianą, nie? Bo na tej ścianie można postawić portal, ewidentnie.
Mój tu będzie!
Więc... Dobra, nie będzie twój, Boże. Więc coś musi być, żeby strzelić. Może... Może przestać? Robię we wszystkie strony portale, bo nie ten, nie mogę myśleć. Pa, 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 pa.
A co robisz?
Co ty robisz?
Oh, fuck. Dobra, nasza męka się dokończy w następnym parcie.